Witam cię, widzu, bardzo serdecznie na Shakes and Fidget. Tak dokładnie, nie przesłyszałeś się, Shakes and Fidget, a w tle, na, znaczy no w tle jest Shakes and Fidget, a głównie pogadamy o Klaudusiek i przycisku Klaudusiek. Tak, dokładnie. W poprzednim odcinku Shakes and Fidget wspomniałem o tym, znaczy w sumie no, w głównym odcinku wspomniałem o tym, że w momencie, gdy jakby, o kurde, dawaj tutaj, gdy wbije shake, tamten Shakes and Fidget pięć tysięcy lajków, to ja kupuję przycisk Shakes, znaczy Shakes, <laughs> przycisk Shakes and Fidget, tak, przycisk Klaudusiek, no i tak, tak, tak zrobiłem, jak widzicie teraz na ekranie, znaczy nie, raczej wam nie będę potwierdzał, wy mi ufacie, po prostu kupiłem przycisk Klaudusiek i za jakiś miesiąc będzie, więc dziękuję wam ślicznie, że wbiliście to pięć tysięcy lajków. Doceniam was bardzo, naprawdę, na, naprawdę was doceniam. Tutaj mam muszelce, niech se je. Tutaj temu też dam jedzonko. No i ten przycisk za niedługo będzie, znaczy za niedługo, no, no długo w sumie jeszcze będę musiał czekać. Kurde, tego, w środę za dnia w Mroczych Borach, to muszę w środę go złapać, to w środę go złapiemy. Pyk, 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 temu też damy trochę pojeść. No i możemy tak, wodę zabić, znaczy ja za chwilę powiem wam, o co chodzi z tym przyciskiem bardziej, tylko pierw bym chciał wszystkich tych zabić mrokiem, tutaj pyk, nie dałem rady, ogień też nie dałem rady, to powinien dać radę, tak, tutaj też powinien dać radę, dobra, pięknie. Wodę jeszcze bardziej nakarmić? Nie, bo mamy wystarczająco. Yy, tutaj po... Dobra, pokręcone, tak jak kurde mój poprzedni film o Klaudusiek. <laughs> Do piekła jeszcze bym wszedł. Do swojego piekła też by się przydało wejść, tak w sumie. Pięknie, do wieży, nie wiem, spróbujemy. No ale dobra, mniejsza, mniejsza z tym, co się dzieje w tle. Yy, przycisk Klaudusiek, tak, zamówiłem, wydałem pięćset złotych na niego, yy, ale będzie, będzie i pokażę wam go dojść na moim Instagramie, więc wbijajcie na Instagrama. W ogóle jeszcze jest jakby losowanie, więc wbijajcie na Instagrama i pod ostatnim postem piszcie biorę udział i do jednego, znaczy do dwóch z was się odezwę i limitowaną edycji książkę Shakes and Fidget możecie wygrać tam, więc zapraszam was bardzo serdecznie. Yy. No, a przycisk Klaudusiek też raczej pokażę na Instagramie, ale w prawdziwym życiu też wam pokażę, w sensie takim, że wam pokażę jakby na prawdziwym odcinku, nie w prawdziwym życiu, tylko w prawdziwym odcinku, takim głównym odcinku. Też wam pokażę zdjęcie pewnie, jak ten przycisk wygląda. I ja nie wiem, co z tym przyciskiem robić w ogóle. Co ja mogę zrobić z przyciskiem Klaudusiek? Co ja mam sobie go powiesić? Ja bym, o Jezus, ja bym wysłał ten przycisk Klaudusiek, żeby go podpisała, albo sam pojechał, żeby ona podpisała. Nie wiem, co wy na to myślicie. Nie chcę mieć w sumie do niej nie, w ogóle nie chcę mieć kontaktu z nią, tym bardziej podpisu jej nie chcę mieć. E, nie wiem, może po prostu ja podpiszę i wam wyślę jednemu z was, żeby, nie wiem, jakieś losowanie zrobię jakieś mega takie wielkie na przycisk Klaudusiek. Myślę, że to było nawet spoko. Nie wiem, nie wiem. E, napiszcie mi, co o tym w ogóle myślicie, o tym przycisku, co mam z nim zrobić. No dawaj, owce! To jest który poziom? To jest osiemdziesiąty ósmy, no dawaj. A nie, bo ja nie mam dobrego założonego, czekaj, bo ja powinienem mieć to założone i teraz powinienem dać radę. Zobaczymy, czy dam radę.
No tak średnio, bardzo średnio, dobra. Założę sobie jednak ten łuk, niech ten łuk będzie założony. Wartę sobie damy, arenę sobie już zrobiłem chyba. Nie, nie zrobiłem. Bo mam jeszcze P D zaległe. No dawaj, ja chcę P D. Bo wiecie, to jest Shakes and Fidget. Każda ilość P D się liczy, bo tutaj każdy ma jakby takie same szanse, nie? Więc każdy musi brać jakby każdą szansę, którą ma. Nie, nie wiem, jak to powiedzieć, ale mamy dziewięćdziesiąt procent nareszcie, kurde, tego głupiego y, klasera. Tutaj sobie pozbieram pięknie. Tutaj y, władcę ulepszę. Niech się ulepsza. To pyk, pyk. Tu, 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 tu. Co jeszcze mogę zrobić? Mogę tutaj spróbować, bo tutaj dawno nie próbowałem. Na niego by się przydało wziąć w sumie nie to, tylko to. Spróbujmy. Nie, tam to było znacznie lepsze, więc y, zmieńmy. No i poszukajmy może epika jakiegoś. Ty, dawno tego nie robiłem, że jak nie jest epicki weekend, y, wydawałem grzyby na... Kurde, na scrollowanie. No i dlatego tego nie robiłem, bo wydałem właśnie sto grzybów i ani jednego epika nie dostałem i to jest bez sensu. I pewnie jakbym dostał epika, to by był jakiś słaby, yy, który by mi się nie przydał, więc no marnotrawstwo yy, grzybów nie polecam totalnie. Yy, to skończyliśmy. Tutaj bym jeszcze sobie troszeczkę na zapas kupił, yy, jak to się nazywa, yy, tych skipów całych. W ogóle, mm, pyk, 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 pyk. Tu, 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 tu. A jak widzicie, też gildii nie ma Gimperium, bo wam e, nie pokazałem tego w poprzednim odcinku, tylko jest e, Animals, Nuda V I P, Expecto Patronum i Szkoła Magii, Pocahontas. No nie jestem w najlepszej gildii, ale jestem no tak, tak to po środku, nie? Jedna z lepszych, e, czyli no Animals, nie? A ja jestem takim trochę Animals, bo jestem zebrą, czyli Animal, no to pasuje, dlatego tutaj też jestem. <laughs> E, to jest pięknie zrobione. Ej, czary by się przydały, we, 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 we to tutaj. Mam wszystkie czary, mam wszystkie czary. No to spróbujmy tutaj. Boss orków. O Jezus, ale mi się skojarzyło z Metina boss orków. Kurde, jak ja dawno Metina nie grałem. Tutaj królowa matka. <laughs> Królowa matka. To też nic nie ma. Mm, a tutaj może coś spróbuję. Doktor Banks. Tutaj nie mam szans, ale mi chodziło o to. Bo z tym Dragorem myślę, że na dwudziestym dziewiątym trzecim poziomie już dałem radę w poprzednim serwerze, na którym grałem, czyli trzydziestym piątym. Więc tutaj też powinienem dać radę. Mm, pięć milionów, pięć milionów. To po prostu musi usiąść. cztery. Siąść, a nie usiąść, co ja mówię w ogóle. O, no i siadło, pięknie. Ja to jestem jednak dobrym graczem. To, o, trzy miliony były. Dawaj, dawaj, dawaj. Siądzie, siądzie. Dawaj, usiądź. Kurde, mina. Mmm, nie powiem czym. O.
Nie, nie, nie. O, jest! Pykło. A tutaj? Smok ciemności też był w miarę trudny, z tego co <laughs> pamiętam, więc... No, z nim to już nie ma szans. Yy, nawet nie będę się bawił, ale zlewelowaliśmy, super, pięknie, jestem z nas dumny. Yy, w cyrku raczej nie pocyrkujemy, nie poheheszkujemy jak Marcin Dubiel na jego filmach. Yy, no nie, dobra, to wystarczy. Yy, dzięki ci wielkie, widzu, za oglądanie, wiesz, jak zawsze, no ja doceniam tych, co oglądają te Shakes and Fidgety, nawet jeżeli gadam głupoty, po prostu sobie włączyć to, nie wiem, podczas kawy porannej czy coś i sobie posłuchać mojego be- bełkotania czy coś. Zapraszam was na live'y, zapraszam was na odcinek, subskrybujcie. Po co ja w, w ogóle mówię subskrybujcie? Ja zawsze tutaj minusowe subskrypcje dostaję na tych odcinkach. Ale dzięki wielkie, do widzenia, na razie, polecam konkurs na Instagramie. Na razie.